Cześć, jestem Laila. Kiedy mówię ludziom, że mieszkałam w nawiedzonym domu, słyszę najczęściej odjazdowo. No cóż, osobiście nie nazwałabym całego tego przeżycia odjazdowym. Mam przyjaciółkę Sarę, z którą przyjaźnię się od dziecka. Chodziłyśmy do tej samej szkoły i razem poszłyśmy na ten sam uniwersytet. Nasza uczelnia znajdowała się w innym mieście i musiałyśmy się przeprowadzić przed rozpoczęciem roku akademickiego. Nie chciałyśmy mieszkać w akademiku, więc postanowiłyśmy poszukać jakiegoś miłego mieszkania dla nas dwóch. Wszystkie miejsca, które oglądałyśmy, miały jakiś mankament. W końcu wpadłyśmy w desperację. I nagle natknęłyśmy się na ten dom. Dwupiętrowy dom niemal w centrum miasta, ale w zacisznej dzielnicy. Co więcej, kosztował grosze. Już to powinno wzbudzić w nas podejrzenia, ale my byłyśmy beztroskie i nie przejmowałyśmy się tym. Nie mogłyśmy uwierzyć w nasze szczęście. Kiedy się wprowadzałyśmy, przywitali nas mili ludzie, którzy okazali się naszymi sąsiadami. Jednak mężczyzna był nieco zakłopotany.